Dzień dobry. Zapraszam Was dzisiaj do wysłuchania bajki Mrówka i pasikonik. Posłuchajcie. Był piękny letni dzień, a pasikonik śpiewał na całe gardło. Mrówka natomiast pracowała, wytężała siły i napinała mięśnie i dyszała z wysiłku, zbierając pożywienie do swojej zimowej spiżarni. Pasikonik uśmiechnął się na ten widok. Leżał do góry brzuchem i grzał się w słońcu. Nudzi mi się, mrówko, nie chcesz się pobawić? Powiedział pasikonik po chwili. Przykro mi, pasikoniku, nie mogę, mam dużo pracy, odparła mrówka. Muszę zebrać jedzenie i przygotować dom na zimę. Ale zima dopiero za kilka miesięcy. Ciesz się ze mną słońcem, póki możesz. Zima może i za kilka miesięcy, ale w końcu przyjdzie. Sam zobaczysz, ostrzegła mrówka. A jeśli teraz nie będziesz pracować, cóż, kiedy słońce zajdzie, a ziemia zapadnie w sen, będziesz marzł i głodował, dodała. Pasikonik roześmiał się mrówce w nos i śpiewał sobie dalej, a mrówka wytężała siły i napinała mięśnie i zbierała ziarna zboża. I faktycznie w końcu zima przyszła. Nagie drzewa odcinały się na czarno od zachmurzonego nieba. Śnieg przykrył pola. Unoszona wygodnie w swoim miękkim fotelu mrówka spojrzała z uśmiechem na spiżarnię, która po brzegi była wypełniona jedzeniem. Było go wystarczająco dużo, by mrówka jadła dosyta przez całą zimę. Pasikonik natomiast marzł na zewnątrz, usiłując znaleźć schronienie pod liściem. Ale niezależnie od tego, jak mocno się owijał liściem, wiatr przewiewał na wylot jego drżące ciało, a pusty brzuszek burczał już z głodu. Walcząc z porywami wiatru, pasikonik dotarł w końcu do drzwi domku mrówki. Pasikoniku, cały przemarzłeś, wejdź do środka i się ogrzej, krzyknęła mrówka na jego widok. Dziękuję, wyjąkał pasikonik przez dzwoniące z zimna zęby. Ogrzej się przy piecyku, a ja przygotuję kolację, powiedziała mrówka. Pasikonik cały się rozpromienił. Na języku prawie czuł smak gorącej kukurydzy. Dziękuję ci ogromnie, kochana, mądra mróweczko, powiedział, grzejąc się w cieple piecyka. Następnego lata będę pracować, obiecał. Dziękuję serdecznie.